Tekst manny na 28 grudnia. Ze strumienia na drodze pić będzie, przeto podniesie głowę. Psalm 110 werset 7. Komentarz parauzyjny. Pragniemy prosić naszego Pana, Mistrza i Głowę, by coraz bardziej nam błogosławił, gdy z nowym zapałem będziemy się starać wiernie i z radością pić ze strumienia życiowych doświadczeń, czerpiąc z nich mądrość, która przysposobi i przygotuje nas do Jego służby w niedalekiej przyszłości i która jeszcze lepiej przysposobi i przygotuje nas do Jego służby także w obecnym czasie. Przez Jego łaskę umożliwi nam też okazywanie Jego chwały we wszystkich trudnych okolicznościach oraz zmiennych kolejach życia, byśmy mogli wysławiać Go w naszym ciele i duchu, które są Jego. Pijąc z tego strumienia, uczmy się od małych ptasząt, które gdy piją, ciągle podnoszą główki, jak gdyby składając podziękowanie Bogu. Zawsze składajmy dziękczynienie naszemu Panu za każde doznane doświadczenie życiowe, za każdą lekcję, za każdą próbę, wykorzystując je wszystkie do naszego duchowego rozwoju. Reprint numer 2935. Komentarz epifaniczny. Strumień z tego tekstu przedstawia Słowo Boże i doświadczenia życiowe. Mamy tutaj obraz podróżowania po drodze, wzdłuż której płynie strumień czystej wody. Z tego strumienia spragnieni podróżni mogą się napić i ugasić pragnienie. Nasz drogi Odkupiciel znajdował strumień słowa płynący dla jego pokrzepienia przez całą swoją podróż, z niego pił i pokrzepiał się. Podróżując jak one w kierunku niebiańskiego Syjonu, pijmy z tego chłodnego, pokrzepiającego strumienia kiedykolwiek potrzebujemy jego pokrzepienia. Jezus pił też ze strumienia doświadczeń życiowych, ucząc się nowych lekcji i przygotowujących go do nowych doświadczeń. Doświadczenia życiowe także nas nauczą nowych lekcji pomocnych w przyszłych doświadczeniach. Tylko najbardziej tępi uczniowie nie uczą się z doświadczenia, najlepszego z nauczycieli. Nie należąc do tej klasy, uczmy się lekcji, których Pan nam dostarcza, zarówno ze Słowa Bożego, jak i życiowych doświadczeń.
Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Ewangelia Łukasza rozdział 22 werset 27, bo któryż większy jest? Ten, co siedzi, czyli ten, co służy? Izali nie ten, co siedzi? Alem ja jest w pośrodku was jako ten, co służy. Dzieje apostolskie rozdział 8 wersety 32 i 33, a miejsce onego pisma, które czytał, to było, jako owca ku zabiciu wiedziony jest, a jako baranek niemy przed tym, który go strzyże, tak nie otworzył ust swoich, w uniżeniu jego sąd jego zniesiony jest, a rodzaj jego któż wypowie? Albowiem zniesiony był z ziemi żywot jego. 2 Koryntów rozdział 8 werset 9, albowiem znacie łaskę Pana naszego, Jezusa Chrystusa, że dla was stał się ubogim, będąc bogatym, abyście wy ubóstwem Jego ubogaceni byli. Rozdział 10 werset 1, ja też Paweł sam was proszę przez cichość i dobrotliwość Chrystusową, który gdym jest wam przytomny, jestem pokorny między wami, lecz gdym nie jest przytomny, jestem śmiały przeciwko wam. Filipensów rozdział 2 wersety od 5 do 8, tego tedy bądźcie o sobie rozumienia, które było i w Chrystusie Jezusie, który, będąc w kształcie Bożym, nie poczytał sobie tego za drapiestwo równym być Bogu, ale wyniszczył samego siebie, przyjąwszy kształt niewolnika, stawszy się podobny ludziom, i postawą znaleziony jako człowiek, sam się poniżył, będąc posłusznym aż do śmierci, a to śmierci krzyżowej. Izajasza rozdział 50 wersety 5 i 6, Panujący Pan otwiera mi uszy, a ja się nie sprzeciwiam, ani się na wstecz wracam. Ciała mego nadstawiam bijącym, a policzków moich tym, którzy mi targają, twarzy mojej nie zakrywam od obelżenia i pliwania. Ewangelia Mateusza rozdział 26 wersety od 51 do 54. A oto jeden z tych, którzy byli z Jezusem, wyciągnął rękę i dobył miecza swego, a uderzywszy sługę kapłana najwyższego, uciął mu ucho. Tedy mu rzekł Jezus, obróć miecz swój na miejsce jego, albowiem wszyscy, którzy miecz biorą, od miecza poginą. A zaż mnie masz, żebym nie mógł teraz prosić Ojca mego, a stawiłby mi więcej niż 12 wojsk aniołów? Ale jakożby się wypełniły pisma, które mówią, iż się tak musi stać.
Żydów rozdział 12 wersety od 2 do 14. Patrząc na Jezusa, wodza i dokończyciela wiary, który dla wystawionej sobie radości podjął krzyż, wzgardziwszy sromotę, i usiadł na prawicy stolicy Bożej. Przetoż uważajcie, jaki jest ten, który podejmował takowe od grzeszników przeciwko sobie sprzeciwianie, abyście osłabiwszy w umysłach waszych, nie ustawali. Jeszczeście się aż do krwi nie sprzeciwili, walcząc przeciwko grzechowi. Czyliście zapamiętali napominania, które wam jako synom mówi: synu mój, nie lekceważ sobie kaźni pańskiej, a nie trać serca, gdy od niego bywasz karany, albowiem kogo Pan miłuje, tego karze, a smaga każdego, którego za syna przyjmuje. Jeśli znosicie karanie, Bóg się wam ofiaruje jako synom, albowiem któryż jest syn, którego by ojciec nie karał? A jeśli jesteście bez karania, którego wszyscy są uczestnikami, wtedy jesteście bękartami, a nie synami. A nadto cielesnych ojców naszych mieliśmy, którzy nas karali, a baliśmy się ich, zaś daleko więcej nie mamy być poddani Ojcu duchów, abyśmy żyli? Albowiem oni na mało dni, jako się im zdało, nas karali, ale ten ku pożytkowi naszemu na to, abyśmy byli uczestnikami świętobliwości Jego. A wszelkie karanie, gdy przytomnie jest, nie zda się być wesołe, ale smutne, lecz potem owoc sprawiedliwości spokojny przynosi tym, którzy są przez nie wyćwiczeni. Przeto opuszczone ręce i zemdlone kolana wyprostujcie, a czyńcie koleje proste nogami waszymi, iżby to, co jest chromego, z drogi nie ustąpiło, ale raczej uzdrowione było. Pokoju naśladujcie ze wszystkimi i świętobliwości, bez której żaden nie ogląda Pana. Ezdrasza rozdział 7 werset 10, bo Ezdrasz przygotował był serce swe, aby szukał zakonu pańskiego, i aby czynił, i nauczał w Izraelu ustaw i sądów. Psalm 78 wersety od 2 do 8. Otworzę w podobieństwie usta moje, a będę opowiadał przypowiastki starodawne. Cośmy słyszeli, i poznali, i co nam ojcowie nasi opowiadali. Nie zatajmy tego przed synami ich, którzy przyszłym potomkom swoim opowiadać będą chwały pańskie, i moc Jego, i cuda Jego, które uczynił.
Bo wzbudził świadectwo w Jakubie, a zakon wydał w Izraelu, przykazał ojcom naszym, aby to do wiadomości podawali synom swoim, aby poznał wiek potomny, synowie, którzy się narodzić mieli, a oni zaś powstawszy, aby to opowiadali synom swoim, aby pokładali w Bogu nadzieje swoje, a nie zapominali na sprawy Boże, ale strzegli przykazań Jego, aby się nie stali jako ojcowie ich narodem odpornym i nieposłusznym, narodem, który nie wygotował serca swego, aby był wierny Bogu duch jego. Psalm 143 wersety 8 i 10. Spraw, abym rano słyszał miłosierdzie Twoje, bo w Tobie ufam, oznajmij mi drogę, którą bym miał chodzić, bo do Ciebie podnoszę dusze moje. Naucz mnie czynić wolę Twoje, albowiemeś Ty Bóg mój, duch Twój dobry niech mnie prowadzi po ziemi prawej. Przypowieści Salomonowe, rozdział 23 werset 12. Obróć do nauki serce Twoje, a uszy Twoje do powieści umiejętności. Pieśni 63, 9, 10, 22, 67, 154, 315. Wiersze Brzasku, 206, z chwały w chwałę. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 2935. Pytania, czego w tym tygodniu nauczyłam się ze słowa, a czego z doświadczenia? Jak? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.